No jest to ban idiotyczny, gdzie na Twitchu była transmitowana bita śmietanka, gdzie się tłukli w oktagonie, przepraszam, a chłop biegnie na bieżni, ma trochę wyższe tętno i blokują go na dwadzieścia cztery godziny. Debilizm, moim skromnym zdaniem, przepraszam wysoki sądzie, jeżeli uraziłem administrację Twitcha. Warto też dodać, że puls na poziomie sto osiemdziesiąt to nie jest niesamowicie wysokie tętno. Okej, gdybyśmy dobili do dwustu bądź przekroczyli je, no to mamy prawie sto procent tętna maksymalnego, to już jest faktycznie spora wartość, ale sto osiemdziesiąt no to taki zwykły interwał. I prawdopodobnie Suchar podczas przygotowań do swoich walk wielokrotnie wchodził na tętna wyższe, obciążenia były większe. No i ciężko się dziwić, że w komentarzach wylało się wiadro pomyj na platformę z jasnym stanowiskiem użytkowników, że ich zdaniem takie działania są sporą przesadą. I decyzja jest szokująca, szczególnie w kontrze do tego, że problemów z banami nie mają ludzie, którzy na streamach jedzą chipsy, siedzą i grają w gry. Standardowo też wiele osób zwróciło uwagę na temat tak zwanych baseniar, czyli dziewczyn ubranych w stroje kąpielowe, które nadają sobie transmisję przy dmuchanych basenach, udając, że wcale nie jest to soft